Witam serdecznie. Za chwilę pokażę Mercedesa C sto sześćdziesiąt. Samochód w rewelacyjnym stanie. Auto regularnie serwisowane. Olej w skrzyni był wymieniany przy siedemdziesięciu pięciu oraz przy stu pięćdziesięciu tysiącach kilometrów. Aktualnie auto ma sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące. Wersja C sto sześćdziesiąt z kompresorem sto dwadzieścia dwa konie. Bardzo rzadko spotykana, produkowana tylko na niemiecki rynek. Egzemplarz rewelacyjnie zachowany. Po grubym serwisie w Polsce został zmieniony kompletny rozrząd, na co oczywiście posiadam fakturę. Przebieg jest w pełni udokumentowany, jednak największym potwierdzeniem przebiegu tego auta jest jego stan. Sprawdź sam. Mechanicznie auto spisuje się rewelacyjnie. Na razie przejechałem nim około stu kilometrów. Żadnych negatywnych odczuć. Jak na razie same pozytywy. Kierownica w stanie rewelacyjnym, ona nie jest skórzana, nie była obszywana i wygląda po prostu pięknie. Nie jest to jakaś najbogatsza wy-, wersja wyposażenia. Mamy tutaj multifunkcyjną kierownicę, tempomat, E S P, klimatronik oczywiście działający, szyby i lusterka w prądzie, fotele manualnie są regulowane, grzania nie posiadają. Dach panoramiczny, który jak zapewniał mnie właściciel, jest sprawny, natomiast czasami się lubi przyciąć z uwagi na to, że on był po prostu rzadko używany. Tutaj o, oryginalne te wyżłobienia na bagażnik dachowy w listwach z jednej i z drugiej strony. Listwy nie są poparciałe. Ja ten dach testowałem raz, on mi się nie zaciął. E, psiknąłem trochę takim preparatem właśnie do mm, rozruszania, ale wolałem po prostu nie ryzykować i się tym nie bawić. Po co stwarzać sobie problemy? Raz zadziałał, mam nadzieję, że będzie działał, e, za każdym razem, ale no jest to samochód dziewiętnastoletni, więc jakieś mankamenty mieć musi. Jeśli chodzi o aspekty, e, techniczne, auto jest bezwypadkowe, bezkolizyjne. Samochód jest cały w fabrycznym lakierze, wszędzie tutaj na karoserii e, wartości na czujniku są w okolicach stu do stu dwudziestu mikronów, nie więcej. Na zdjęciach możecie zobaczyć taką mini wgniotkę tutaj z tej strony na błotniku, ona już została wyciągnięta. Oraz na lewym tylnym błotniku też była wgniotka, na zdjęciach ją widać, teraz już nie ma po niej śladu, także jeżeli chodzi o takie rzeczy wizualne, to Mercedes naprawdę prezentuje się bardzo dobrze. Tutaj na tej tylnej szybce mamy jakieś odparzenia od słońca, głównie z racji na wiek, no, dwa tysiące piąty rok, tak? sto dziewięćdziesiąt cztery niecałe tysiące kilometrów. Tarcze klocki wymieniane w lutym tego roku. E, opony też są z początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Z zewnątrz samochód prezentuje się cudownie. Pod maską Mercedes prezentuje się równie dobrze jak na zewnątrz i w środku. Nie jest tajemnicą, że ja lubię, jak jest czysto. Silnik został umyty. A mimo to mamy tutaj pajęczynkę. Kiedyś nawet była taka sytuacja, jak sprzedawałem auto, że przyjechał klient na oględziny, zobaczył pajęczynkę, był zadowolony, że samochód miał niemyty silnik, bo jak jest pajęczynka, to nie może być myty. Jednak szybko wyprowadziłem go z błędu. Książka serwisowa, wszystkie dokumenty, wydruki z niemieckich T I F-ów, z jakichś tam napraw też są rachunki. T I F niemiecki ważny do stycznia dwudziestego piątego roku. Tu jest ta faktura na rozrząd, kompletny, z kołami zmiennych faz i książka serwisowa. Do dwa tysiące dziewiątego roku auto było serwisowane w A S O Mercedesa. E, tutaj mamy zaznaczoną tą wymianę oleju w skrzyni biegów sześćdziesiąt siedem, nie siedemdziesiąt pięć, tylko sześćdziesiąt siedem tysięcy. Tutaj kolejne serwisy. Następny sto pięćdziesiąt pięć tysięcy wymiana oleju w skrzyni biegów. I ostatni w lutym tego roku, praktycznie tysiąc pięćset kilometrów temu. Zmieniliśmy rozrząd po sprowadzeniu, ponieważ, e, było już go słychać przy odpaleniu. Klient, właściciel poprzedni pojechał na, mm, do A S O na wycenę wymiany rozrządu i ktoś mu krzyknął trzy tysiące dwieście euro, czyli praktycznie równowartość samochodu za zmianę rozrządu, i zdecydował się sprzedać samochód. Absolutny brak rdzy. Tutaj doły drzwi, czyli najbardziej narażony na korozję, yy, miejsca najbardziej narażone na korozję w tych modelach nie mają w ogóle rdzy. Reflektory fabryczne, wszystkie szyby fabryczne z dwa tysiące piątego roku. Jeszcze pokażę tutaj, bo pewnie mercedesiarze wiedzą, że tutaj lubi się zbierać korozja. Aj, nie chcę za bardzo wyostrzyć kamera. Spróbujemy może tak. O, proszę bardzo. Tylko brud. No tutaj chłopaki się nie popisali z czyszczeniem. Może będzie to z-, widać, ale korozji brak.
To nie jest korozja, moi mili. Także spokojnie. To jest klej. Tu jeszcze pokażę drugą stronę. Też brak rdzy. To jest klej, moi mili, to nie jest rdza. Proszę bardzo. Mogę pokazać nawet, chociaż nie wiem, czy tutaj będzie to dobrze widać. O, proszę bardzo. Brak korozji. dziewiętnastoletni Mercedes. Poezja. Jeżeli spodobała Ci się prezentacja, zostaw komentarz albo łapkę w górę. Możesz też zasubskrybować kanał. Pełna oferta jest na stronie w w w kropka git myślnik auto kropka p l. Mercedes jest do sprzedania na podstawie faktury V A T marża, także kupujący nie płaci opłaty skarbowej. Można nim legalnie wracać na kołach do domu. Zgadzam się na wszelakie inspekcje. Można przyjechać z rzeczoznawcą, możemy jechać na stację diagnostyczną, e, można sobie zweryfikować stan pojazdu, to co mówię, to co pokazuję na filmie w dowolny sposób. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć.